Cześć, witajcie. Mam tu takie fajne wiaderko. I dzisiaj z tego wiaderka zrobimy bulbulator. Nie, <laughs> żartuję. Po ostatnim odcinku, gdzie zrobiłem przyrząd z płytki do wycinania kołków, jeden z kolegów z grupy, serdecznie pozdrawiam, powiedział, że można zrobić również kołki za pomocą narzynki. I wiecie co? Chodziłem kilka dni i nie dało mi to spokoju, bo chciałbym zobaczyć, jak będzie wyglądała jakość takiego kołka, no gdyż narzynka sama z siebie, sama, sama w sobie po prostu no, nacina gwint. Więc o ile zetnie mi do danej średnicy, no to kołeczek pozostanie gwintowany. Dobra, słuchajcie, mam tutaj taki komplet narzynek. To jest narzynka M dwanaście i narzynka M dziesięć. Zobaczymy, co, co mi z tego wyjdzie. Ok, kamera przestawiona. I teraz tak, M dwanaście na pierwszy ogień. Oczywiście wszystkie techniki to nie są moje wymysły, tylko to są wymysły już od wielu lat. Ktoś tam gdzieś wymyślał, a my je po prostu gdzieś powielamy, puszczamy w eter. Także nie jest to mój pomysł. Ok, powinno być dobrze. Ok, no i zobaczymy, co będzie się działo. Ok, tutaj mi złamało. Tu jest, mi złamało. Jest nieuniknione. A jest to spowodowane tym, że po zaostrzeniu, może tak zrobimy z powrotem, że po zaostrzeniu tej końcówki pod wkrętarkę nie mam tutaj jakiejś tokareczki, żeby zatoczyć. Zresztą gdybym miał tokarkę, to bym sobie kołki toczył na, na tokarce. Ale tutaj nie ma, więc muszę sobie radzić jako tako. Po prostu było bicie za duże i mi to pękło. Ale teraz można wykorzystać ten kawałek. Ten kawałek wsadzę do wkrętarki.
I tu już takiego bicia nie, nie powinno być. Ok. Kołeczek mam, kołeczek mam zrobiony, ale jest nagwintowany. To mi się nie podoba. Teraz dodatkowa robota, trzeba by było go szlifować. Więc no nie wiem, chyba że ja coś źle robię. Ale nie podoba mi się tutaj i tak na dobrą sprawę do dziesiątki nie będę podchodził, bo nie ma, nie ma sensu. Chciałem tylko sprawdzić, w jaki sposób wychodzą, bo kilka zdań tam na grupie wymieniliśmy. I tak jak mówiłem, cały czas nie daje mi to spokoju. Zobaczcie sobie, jak wygląda jakość tego kołka, a ja powinienem jeszcze gdzieś mieć z tej płytki wybijany kołek. To mamy ten kołek, który jest z narzynki zrobiony i wygląda tak, jak wygląda. Tak na dobrą sprawę wymaga jeszcze mm, jakiejś obróbki papierem ściernym, żeby to jakoś wyglądało. Niby okej, no, można. Jeżeli chodzi do wykorzystania te kołki z narzynki, można wykorzystać, nie wiem, do elementów, których nie widać. Jeżeli kołek ma nam się gdzieś kończyć na jakimś obrzeżu deseczki, no to w tym momencie bardziej bym obstawiał za kołkiem, który był wycinany za pomocą blaszki, blachy tego mojego przyrządu, który zrobiłem. A narzynka do takich prac gdzieś przy łączeniu czegoś większego, gdzie nie widać kompletnie tego kołka. Także to by było na tyle. Zapraszam na moje Instagramy. Zapraszam również do zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Zostaw łapkę, wciśnij guziczek, ten czerwony dzwoneczek. Będziesz wiedział, że wrzuciłem coś nowego. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Spokojnych wakacji, odpoczywajcie i zaglądajcie na kanał. Dzięki, pozdro, do następnego.
A dzisiaj już jest czwartek. Nie, środa. Środa, jeszcze dwa dni do pracy. A później wolne. Masakra.